Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem powiem Ci troszeczkę o lęku, strachu, nieważne, różnie to można nazywać. W jakimś sensie te dwa słowa oznaczają coś innego, w jakimś sensie te dwa słowa są też używane naprzemiennie niekiedy przez ludzi. Niektórzy nawet nie wiedzą, czy to jest jakaś różnica, inni sądzą, że jest bardzo duża różnica. To jest w ogóle nieważne, bo to, co jest ważne, to po prostu powiem Ci o takim lęku, lęku, strachu, jak zwał, tak zwał, który ludzie odczuwają w momencie, kiedy nic się nie dzieje. Czyli w momencie, kiedy po prostu sobie siedzą na przykład w domu i mają jakieś myśli w głowie, które coś tam, że coś tam, o, z tego coś złego wyniknie, tam się coś złego stanie, o nie, bo tam się stało tamto ostatnio i to spowoduje, że teraz czeka mnie to, albo właśnie jakieś wydarzenie, coś tam cię czeka w przyszłości i się tego bardzo boisz, bo sądzisz, że jak to się stanie, to masz przesrane. Więc są różne tego typu rzeczy, ludzie siedzą w domu, nic złego się nie dzieje i te osoby się boją, bo myślą o tym, co ich czeka, co się wydarzy, co się może wydarzyć, co złego się zbliża, co nadchodzi, kataklizmy, tragedia, katastrofa i tak dalej. Różne jakieś rzeczy ludzie się boją, więc przedstawię Ci to na trzech etapach. Na początku Ci powiem, czym to jest, ten lęk, który odczuwasz. Później powiem Ci o różnicy między przyszłością a wyzwaniem. Yy, czyli będzie chodziło mi o coś takiego, że odróżnię ten lęk związany z przyszłością od tego, który jest związany z wyzwaniami, bo są trochę różne rzeczy. Lęk, strach. Ja tego tutaj w tym filmie używam naprzemiennie. Może zrobię jakiś inny film, gdzie to odróżnię i powiem, czym one się różnią, te dwie rzeczy. Strach, lęk, ale to nie teraz. Teraz się zajmujemy czymś innym. Bardziej wejdziemy głębiej na metafizyczny poziom. Yy, więc to będzie druga rzecz. I trzecia rzecz to będzie um, praktyka, pomimo braku jej odczuwania. To Ci dokładnie wyjaśnię też. To jest bardzo ważne i duże takie, takie oszustwo, w jakie ludzie wierzą. Lecimy. Yy, więc na początek, zanim zaczniemy, to chcę Ci powiedzieć, że możesz zapisać się na sesję rozmowy ze mną, konsultację yy, w linku poniżej. Yy, na tych sesjach yy, analizujemy Twój temat, rozmawiamy, dyskutujemy, ja Ci mówię, jakie są dostępne rozwiązania Twoich problemów, jakie są możliwości, jakie są blokady i za pomocą specjalnie wyselekcjonowanych koncepcji przedstawiam Ci wszystkie możliwe drogi. Więc wejdź sobie do opisu, zobacz, co tam jest, poczytaj sobie o tych sesjach. Lecimy z filmem, więc zacznijmy od początku.
Lęk, to co ty odczuwasz generalnie. Ludzie mają coś takiego, że odczuwają po prostu jakiś niepokój, no nie? Jakiś niepokój odczuwają, że coś jest nie tak, że coś się zbliża, że no będzie niedobrze, coś się złego wydarzy. Mogą być problemy różnego rodzaju z rodziną, ze znajomymi, z przyjaciółmi, z rachunkami, z chorą babcią, z kłótnia z koleżanką, problemy z matką, krzyczy na ciebie, jakieś w pracy są problemy, z pracownikami, może ktoś w pracy ci, ci przeszkadza, jakoś ci dokucza, z szefem, krzyczy, jakieś problemy są z nim. Tysiące różnego rodzaju są rzeczy, które się dzieją, które mogą się zdarzyć i ludzie bardzo często, widzę, siedzą, siedząc po prostu w domu, boją się tego, co się może wydarzyć, odczuwają lęk, niepokój, strach. Nawet będąc w domu, kiedy nic się nie dzieje, to te osoby się boją tego, co się y, możliwe, że wydarzy. Jest coś takiego. Y, I teraz widzę, że to może być duży problem. Może nie, ale wydaje mi się, że jest to spory problem, więc teraz Ci powiem o tym, co to tak naprawdę dokładnie jest. Wejdziemy sobie dokładnie w tą sytuację głębiej i wyjaśnimy sobie, co się dzieje w momencie, kiedy Ty odczuwasz ten cały niepokój. Lecimy, więc tak. Spójrz. Siedzisz sobie po prostu w mieszkaniu i odczuwasz niepokój związany z różnymi rzeczami. Naprawdę, tych rzeczy może być dużo. Możliwe, że odczuwasz niepokój związany z czymś, o czym ja nie wspomniałem w tym filmie, nie podałem tego jako potencjalny przykład, yy, ponieważ tego może być tak dużo, że ja nie jestem w stanie tego wszystkiego wymienić i nie jest, nawet nie mam w głowie pewnych rzeczy, nawet nie wiem o pewnych rzeczach, których ty możesz się bać, więc nieważne, czego się boisz, ważne, że czegoś tam się możesz bać, obawiać o to, co się może wydarzyć i tak dalej. Yy, I po prostu to, co ja teraz będę mówił, dopasowywujesz do yy, swojego lęku, strachu, niepokoju. Więc dajmy na to, załóżmy, tak, że jesteś sobie w domu, siedzisz sobie w domu, masz jakiś moment, czy jakieś momenty, w których właśnie czujesz ten niepokój, tak, to, to, mm, ten dyskomfort, że coś tam jest nie tak, jest bardzo nieprzyjemnie, więc, że coś się zbliża i tak dalej. Yy, więc patrz, co się dzieje tak naprawdę. Teraz ja ci przedstawię fakt, który zachodzi w tym momencie, kiedy ty odczuwasz ten niepokój. Więc siedzisz sobie w domu, odczuwasz ten niepokój i teraz ty odczuwasz ten niepokój, ponieważ masz bardzo silne przesłanki, silne argumenty, że to, co może się wydarzyć nieprzyjemnego, naprawdę może się wydarzyć. Że, to, że czujesz, że to nie jest tylko takie, taka głupia myśl, ale ty naprawdę wierzysz, że, że na te argumenty, które ty masz, są na tyle silne, że ty naprawdę czujesz i wierzysz i dlatego się boisz, że to, co może nadejść, naprawdę może nadejść. Że to, to nie jest tylko myśl, ale ty wierzysz w to. Naprawdę czujesz, że to jest prawda, że to może stać się prawdą. I dlatego nie jesteś w stanie przejść obok tego obojętnie, no nie? I no, musisz no, obawiać się tego w jakimś sensie, tak czujesz, bo to naprawdę może się wydarzyć. Nie możesz tego bagatelizować. Tak się czujesz, tak to czujesz. Możliwe, bo ja nie wiem, jak ty to czujesz. Ale możliwe, że coś takiego zachodzi. E, czyli ty naprawdę bierzesz to na poważnie. I teraz patrz. Czyli ty tak na to patrzysz i teraz to, czego ty się potencjalnie obawiasz, możesz zrobić coś takiego, że możesz pomyśleć sobie jeden wyraz. Dystans. Teraz patrz. Załóżmy nawet, nie będę mówił, że, no, że to się na pewno nie wydarzy i bez sensu jest to, że się boisz. To jest oczywiste. Pewnie będę jeszcze też mówił o tym w tym filmie, ale na razie sobie coś takiego, że patrz. Dystans, czyli załóżmy nawet, że to coś złego się może wydarzyć, tak? To jest taki jeden z pierwszych elementów zrozumienia absurdu tego strachu, czy też niepokoju. Więc załóżmy, że to, co e, tam mogłoby się wydarzyć, się nawet wydarzy. Nie? To jest jakieś straszne rzeczy, których nie chcesz? Mogą się stać. Mogą. No, mogą się stać. To jest normalne. Jeżeli na przykład byś obawiał się, że nie wiem, że przylecą kosmici i cię porwią, to to dajmy na to jest takie, albo że dinozaur się pojawi w swoim mieszkaniu i cię zje. Szansa na to jest mała bardzo, prawie niemożliwa. Na obecne warunki, w jakich my żyjemy, takie sytuacje nie mają miejsca, więc no okej, kosmici porywający to jeszcze gdzieś tam można usłyszeć, ale trzymajmy się więc przykładu, że, że dinozaur pojawia się w twoim pokoju. To jest, y, y, raczej bierzemy to jako coś niemożliwego, bo nie słyszałem o takiej sytuacji, więc mm, tego nie musisz się bać, tak? Bo to na pewno się nie pojawi i na pewno nie masz takiego strachu przed czymś takim. I teraz tak. Dinozaur nie pojawi się w swoim mieszkaniu, cię nie zje. To jest oczywiste. Ale ludzie obawiają się czegoś, co teoretycznie może się wydarzyć. To są rzeczy, które rzeczywiście mogą się wydarzyć. Więc wyobraź sobie, że te rzeczy się rzeczywiście wydarzą, te, których tam się boisz.
Bo te rzeczy mogą się wydarzyć. I teraz te rzeczy się wydarzają. I teraz patrz. Zawsze może się coś takiego wydarzyć. Zawsze. Coś takiego nieprzyjemnego, jakieś tragedie w rodzinie, jakieś problemy w, z pracą, z rachunkami, różnego rodzaju rzeczy. Każdej osobie jakieś oszustwa, przekręty, <laughs> nie mam pojęcia, ktoś cię wrobił, zdradził. Wszystkie te rzeczy mogą się rzeczywiście wydarzyć. Mogą. Mi się może to przydarzyć za chwilę, coś bardzo niefajnego, nieprzyjemnego. Tobie, każdemu mogą się zdarzyć jakieś rzeczy. Tragedie się dzieją codziennie w sposób niespodziewany, wypadki jakieś, ludzie umierają codziennie. Niespodziewanie, nie, nie wiedzieli, prowadzili fajne życie, wszystko było w porządku, a nagle jakiś wypadek, ta osoba nie żyje, rozumiesz? Takie rzeczy mogą się zdarzyć cały czas i się zdarzają codziennie. Więc teraz co zrobić? Bo ktoś mógłby powiedzieć, no dobrze, no to teraz patrz, jeżeli takie coś może się zdarzyć cały czas, to ja powinienem się cały czas bać, że to mi się może przydarzyć. No bo jeśli może się stać, to muszę się bać tego, że może mi się to stać, bo może. Czyli widzisz, że to nie ma sensu, tak? No nie mogę się bać tego, że jak dzisiaj będę przechodził przez ulicę, to mnie przejedzie tir. Nie mogę się tego bać, bo wtedy nie mógłbym egzystować, nie mógłbym żyć, nie mógłbym kontynuować mojej egzystencji, nie mógłbym żyć, bo bym się musiał cały czas bać, że zostanę potrącony przez tira. Nie mógłbym iść nigdy, nigdzie. Tak? Czyli widzimy, że to nie ma sensu. Czyli patrz, mimo że tir może cię przejechać, jak będziesz przechodzić przez ulicę następnym razem, to mimo to ty musisz nie y, przejmować się tym realnym zagrożeniem. Przecież pijacy codziennie jeżdżą i zabijają ludzi. Mimo że pijacy codziennie zabijają ludzi, to ty to, co robisz, najprawdopodobniej, chociaż nie wiem, może ty masz też taki problem, że akurat się tego boisz, bo jest to jakieś zagrożenie, realne nawet, nie? I teraz, ale ja na przykład nie mam tego problemu i ja swobodnie przechodzę przez ulicę, myślę, że ty też. Ale może są osoby, które nawet tego się obawiają, więc patrz. Ja, przechodząc przez ulicę codziennie, nie boję się tego, że zostanę przejechany, mimo że jest to realny, yy, realne zagrożenie, bo to się dzieje codziennie. Więc jeżeli to się dzieje codziennie, jest to realne zagrożenie, dlaczego ja się tego nie boję i przechodzę? Powinienem się bać, a ja się nie boję i przechodzę. Dlaczego? To już jest bardzo ważna odpowiedź na to pytanie, której jakby w jakimś sensie nie podałem jeszcze. Więc ja się nie obawiam, ponieważ zastanówmy się dokładnie, wejdźmy w to głębiej, dlaczego tak naprawdę ja się nie obawiam przejść przez ulicę, mimo że jest realne zagrożenie.
Dlatego, oczywiście, bo szansa na to jest mała, że to się stanie, ale jest też coś takiego, że ja jakby w jakimś sensie przechodząc przez ulicę wyrażam zgodę na to, aby takie coś się ewentualnie wydarzyło. Wyrażam na to zgodę. Czyli oczywiście, że przechodzę przez ulicę, ponieważ wiem, że szansa na to, że to się stanie, jest mała, okej, ale też zgadzam się na to, żeby ewentualnie się to stało. Wyrażam na to zgodę. Dlaczego? No dlatego, bo właśnie szansa jest mała, że to się stanie, a nawet jeśli się stanie, nie mam nad tym kontroli, nie mam nad tym żadnej władzy. Po prostu to się może stać tyle. Mogę mieć akurat pecha. Tyle. Nie mam nad tym żadnej władzy, żadnego panowania, żadnej kontroli. Nikt z nas. Nie mamy. Więc y, jakby absurdem jest, czy też nawet złem, czy też pewnego rodzaju jakimś kłamstwem jest niezgoda na rzeczywistość, niezgoda na to, co może się zdarzyć. No bo patrz, żyjemy w takim świecie, takie tutaj panują zasady, taka, taka jest sytuacja, że różne te rzeczy mogą się zdarzyć. I teraz jeżeli my nie chcemy tego zaakceptować, my nie chcemy się z tym zgodzić i na przykład mówimy sobie nie, ja od dzisiaj nie przechodzę nigdy przez ulicę, czyli jakby no moje życie nie może być dłużej kontynuowane tak jak to wygląda, tylko muszę tam siedzieć w domu prawdopodobnie cały czas, czy coś takiego. Jeżeli się zgadzam na coś takiego, to wtedy nie dostosowywuję się do rzeczywistości. Innymi słowy, nie zgadzam się z rzeczywistością, nie zgadzam się z faktami, nie akceptuję faktów, nie, innymi słowy jeszcze, nie kocham świata. Nie kocham doświadczenia człowiek. Nie kocham możliwości, jaka została mi dana pod postacią doświadczenie człowiek. Że ja jestem człowiekiem, doświadczam różne rzeczy, ty też. I, i teraz zamiast się cieszyć z tego, że mamy w ogóle coś takiego, to co mamy, to my nie akceptujemy tego, że to mamy i nie robimy tego wszystkiego, co tutaj możemy robić na tej planecie. Czyli tak, przechodząc przez ulicę, ja akceptuję realne zagrożenie, jakie to jest. Wiem, że jest to bardzo mała szansa, żeby to się wydarzyło i po prostu robię to, nie zastanawiając się nad niczym. Ważna rzecz, nie zastanawiając się nad niczym. Po prostu idę pod, do ulicy, patrzę, coś nie jedzie, przechodzę, koniec. Nie zastanawiam się za bardzo. Może jakiś chłop zaraz wyjedzie, ja go nie zauważę, mnie przejedzie. Nie zastanawiam się. Mimo że to może się stać, się nie zastanawiam. Mimo że w każdym momencie jakiś człowiek może do mnie podejść, wbić mi nóż, zabity jestem w tym momencie, nie zastanawiam się. Mijam kogoś, to może być morderca i zaraz mi wbić nóż. Nie odwracam się za nim, nie zastanawiam się nad tym, czy to jest morderca, czy nie.
Bo szansa jest na to mała i bo akceptuję potencjalne zagrożenie, że takie coś może się wydarzyć. Akceptuję to po prostu. Mam to nawet w dupie, tak? My, ludzie, prawdopodobnie ty też, masz to w dupie, że gość, którego minąłeś, może zaraz się odwrócić i cię zastrzelić. Masz to w dupie. Nawet się nie obracasz za nim. Bo jesteś tak bardzo pewny tego, że tamten gość nie jest tym mordercą. To jest też skorelowane ze sobą. Trochę jest też tak, że dzięki temu, że ty jesteś taki pewny, to ten gość, czy tam inne osoby, czy też potencjalne różne zagrożenia nie występują. Bo ty jesteś tak pewny, że one się nie pojawią, że one po prostu rzeczywiście się nie pojawią. Ponieważ jeżeli my czegoś się boimy, to w jakimś sensie też to ściągamy, bo cały czas o tym myślimy i robimy przez to różne rzeczy, które tak naprawdę powodują te złe rzeczy. No nie? Więc można powiedzieć, że to magicznie jest przyciągane, ale tak naprawdę to też nie jest magicznie przyciągane, tylko po prostu jeśli o czymś cały czas myślisz, to też zachowujesz się w taki sposób, który po prostu powoduje te rzeczy, których się boisz. Tyle. Okej. Więc y, nie możesz się bać tego, co gdzieś tam może cię czekać, tego, co masz poparte argumentami, że powinieneś się bać, tego, co może się wydarzyć i tak dalej, i tak dalej. Nie możesz się tego bać, ponieważ szansa na to, że to się wydarzy, jest bardzo mała, praktycznie żadna, a po drugie, powinieneś posiadać w dupie to, że to się może wydarzyć. Ponieważ nawet jeżeli to się wydarzy i coś złego ci się spotka, co z tego? Nie ma to żadnego znaczenia. To jest bez znaczenia. Po prostu się wydarzyło, koniec. Nawet jeżeli jest to gigantyczna tragedia, świat ma to w dupie. Świat, który cię otacza, ma to w dupie. Dlaczego? Bo to wszystko nie ma trochę znaczenia. My jesteśmy malutkimi y, ziarenkami piasku w porównaniu do wszechświata całego. Nikogo nie interesuje za bardzo, mm, wiesz, nasza sytuacja, nasze życie gdzieś tam w kosmosie. A nawet tutaj na planecie innych osób nie często interesuje to, co się z nami dzieje. Oczywiście jakieś bliskie osoby powiedzmy, że są zainteresowane, no ale to jest tam parę osób. W skali świata ma to małe znaczenie. I to są wszystko bardzo dobre wiadomości, bo ktoś może myśleć, o nie, to jest straszne, co mówisz, Dominik, nie mów tak, bo ja się boję i tak nie jest i, i ludzie się wszyscy kochają na planecie i, i jest wszystko pięknie, ładnie i wszyscy o mnie dbają yy, i się wszyscy mną interesują i nikt nie ma mnie w dupie. <laughs> Więc yy, rozumiesz, że to, że to nie ma znaczenia wszystko, jest dobrą wiadomością. Dobra, przejdźmy może do kolejnego elementu, przyszłość a wyzwania. Więc jest pewna różnica, jeśli chodzi o to, czego się boimy. Czyli jeżeli ty na przykład, dajmy na to, siedząc w domu masz różne myśli straszne, negatywne, niepokojące, boisz się tam czegoś i tak dalej, to yy, to jest taki strach, lęk, niepokój związany z tym, co się może stać na przykład, że coś się może stać za chwilę złego albo w przyszłości, gdzieś tam dalszej. Boisz się tego, to jest bardzo nieprzyjemnie ci się żyje po prostu, nieprzyjemnie ci się siedzi w domu nawet, bo o tym myślisz i to jest bardzo niefajne.
Więc yy, musisz po prostu bardziej się ucieszyć z życia, robić różne rzeczy, które tam możesz robić, swoje pasje odnaleźć, zająć się tymi rzeczami. Yy, I też być takim mądrym człowiekiem, nauczyć się bycia mądrym człowiekiem, czyli oglądać filmy takie jak ten jak najwięcej, jak najczęściej, żeby aplikować w swoim, w swoim umyśle nowe nastawienia myślowe, mentalne, właśnie o to chodzi, żebyś zupełnie inaczej myślał. No to jest dużo pracy, musisz codziennie oglądać takie filmiki, ale jeśli zaczniesz, to już możesz od razu mieć jakieś malutkie efekty. Tylko jeżeli po tym filmie, dajmy na to, poczułeś się troszeczkę lepiej, to jest super, bo to już oznacza, że możesz śmiało obejrzeć kolejny tego typu filmik, na przykład mój, czy kogoś innego, i oglądać coraz to więcej, żeby czuć się coraz lepiej i jednocześnie też działać, czyli robić różne rzeczy, bo to nie możesz tylko oglądać filmików czy czytać książek, musisz też robić określone rzeczy w świecie rzeczywistym, mówię o tym pewnie w jakichś innych filmach, które będą jakby powodowały, że twoje życie jest życiem, a nie ym, takim wegetowaniem, czy też takim po prostu przetrwaniem z dnia na dzień. Więc to jest też bardzo ważne, żebyś wykonywał różnego rodzaju działania, ponieważ te działania są jednym z elementów pozbywania się strachu, wychodzenia z życia w strachu. Które tak naprawdę ostatecznie trochę nie jest życiem, bo życie jest wtedy, kiedy się nie boisz, no ale to jest coś innego. Yy, dobra, więc przyszłość. Strach przed przyszłością, a strach przed wyzwaniami. To są dwie różne rzeczy. Chodzi mi o to, że w momencie, kiedy na przykład chcesz coś zrobić i się boisz tego zrobić, czyli są to jakieś działania, jakieś praktykowanie czegoś, dajmy na to, nie wiem, mają takie coś ludzie, nie? Że boją się po prostu zrobić jakieś rzeczy, iść gdzieś do kogoś coś powiedzieć ważnego, co masz tam powiedzieć, na przykład się boisz. Może to być osoba obca, czy nawet bliska. Czasami tak jest. Ludzie boją się powiedzieć czegoś, co powinni powiedzieć. Boją się, nie? To to jest strach z kolei przed wyzwaniem nieznanym. Taki, ale przed bardziej praktyką, przed zrobieniem czegoś praktycznego. To jest taki strach. A strach, w którym ja głównie mówię w tym filmie, to jest taki strach, że ty po prostu nic nie robisz, nie ma przed tobą jakiegoś wyzwania, tylko po prostu jesteś sobie i się boisz tego, co może nadejść, co się może stać, myśli masz różne w głowie negatywne. To to ja bardziej o czymś takim mówię w filmie, a nie o takim przełamywaniu swojej blokady. O tym nie mówię w tym filmie, tylko mówię o takim strachu właśnie przed czymś, co może się wydarzyć potencjalnie, a w ogóle to się nie dzieje, ale ludzie się tego boją. Absurd. Yy, Trzecia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest praktyka mimo braku jej odczuwania. Mój ulubiony mm, temat, yy, ponieważ jest coś takiego, że ja na przykład tutaj powiedziałem przed chwilą Ci, że no, musisz oglądać filmiki, jeżeli poczułeś się dobrze na przykład dzięki temu filmikowi. Doskonale, właśnie o to chodzi. I teraz to nie jest tak, że o, super, obejrzałem filmik Dominika, teraz się czuję fajnie, no to co? Obejrzałem filmik, no to już nie muszę więcej filmików oglądać, bo problem został rozwiązany. Właśnie nie, nie został rozwiązany. Musisz oglądać kolejny, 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 kolejny.
Kolejne filmiki musisz oglądać, kolejne materiały, czy tam czytać książki, czy tam jakieś podcasty, każdy ma coś, co lubi yy, i musisz to, to jest praca nad nastawieniem mentalnym. To nie jest tak, że ja ci teraz coś powiedziałem podczas tego filmiku i tu już wow, ho, ho, fajnie, wiem już, już wiem, to już nie muszę się uczyć niczego. Nie, nie, nie. To jest dopiero początek nauki. Musisz kolejne filmiki oglądać i coraz więcej treści przyjmować i jednocześnie też działać w świecie rzeczywistym, bo jeśli tylko przyjmujesz treści, zdobywasz wiedzę, to też ostatecznie może mieć niszczący wpływ na ciebie, bo będziesz tylko i wyłącznie zbierał wiedzę, zbierał wiedzę, zbierał wiedzę i będzie zaczynało cię coraz bardziej frustrować to, że ty nic nie robisz i, i będziesz w takiej klątwie wiedzy, że wiedza nawet będzie powodować, że nic nie robisz. Nawet w jakimś sensie, bo wiesz tak dużo, że po prostu nawet nie wiesz, co możesz zrobić, jesteś już cały wystraszony. E, więc y, jest tak, że ludzie mają coś takiego, że no ale ja no, nie chcę, niby pasuje mi pomysł, żeby oglądać te filmiki więcej i żeby działać, yy, i żeby pasją się yy, zajmować i żeby, wiesz, mieć pozytywne nastawienie, budować sobie to pozytywne nastawienie, żeby ten lęk, niepokój znikał. Niby mi się to wszystko podoba, okej, fajnie, ale jak już dochodzi co do czego, nie chce mi się tego robić. Jest motyw, że ludzie nie chce mi się, nie robią, nie czuję tego, nie mogę robić tego, bo to jest wbrew mnie, bo tego nie czuję. Więc y, mu- musisz zapamiętać jedną bardzo ważną rzecz, bardzo ważne zdanie i zrozumieć to zdanie. Y, nie chce mi się, dlatego to zrobię. To jest z kolei y, takie, takie znane powiedzonko Marcina Osmana, to jest taki youtuber, to znaczy youtuber, no, przedsiębiorca i tak dalej. Ma swój kanał, możesz zobaczyć, co robi. W każdym razie nie chce mi się, dlatego to zrobię. Czyli chodzi o coś takiego, że jeżeli jest coś, co ty wiesz, że chcesz zrobić, no nie, wiesz, że to chcesz, na przykład to, co przed chwilą, o czym tutaj mówimy w tym filmie, wiesz, że ty to chcesz zrobić, że chcesz budować w swojej głowie na przykład pozytywne nastawienie do życia, krok po kroku, bo to nie jest tak, że sobie powiesz, o, ale fajnie, fajny dzień, super, no to fajnie, już. To, to nie jest, że sobie powiesz jakieś puste zdanie, to musi być poparte jakąś głębszą podstawą, twierdza, to musi być wewnętrzna w tobie głębia, musisz zrozumieć w ogóle rzeczywistość, życie na głębszym poziomie, żeby to wszystko działało, a nie, że sobie powiesz puste słowa. I żeby to zrozumieć, to musisz oglądać właśnie przykładowo, no tak, ja mogę Ci polecić moje filmiki, jeżeli to Ci odpowiada, jeżeli te filmy Ci odpowiada, ten forma przekazu, możesz je oglądać, żeby starać się kroczek po kroczku w każdym materiale zrozumieć jakiś kolejny element rzeczywistości, żeby lepiej zrozumieć, jak to wszystko działa. Yy, <laughs> więc spoko. Yy, I teraz tak, to co musisz robić, to właśnie yy, Działać mimo, że nie czujesz. Mimo, że nie czujesz, żeby to teraz zrobić, właśnie dlatego idziesz i to robisz. I to jest najważniejsza rzecz, którą chciałem podsumować i zakończyć cały ten filmik, że po prostu idziesz, działasz, mimo że tego nie czujesz. Mimo, że tego nie czujesz. Bo jak to już zrobisz to coś, to wtedy to poczujesz. Ludzie, to jest taka religia, iluzja, że ludzie wierzą w coś takiego, że nie czuję tego, to znaczy, że ja tego nie chcę robić. A to, że tego nie czujesz, jest powiązane też z myślami. Myśli twoje negatywne są powiązane z odczuwaniem negatywnym. I to wszystko jest fikcja, to nie jesteś ty. To jest tylko myśl, a ty nie jesteś myśl. Ty jesteś czymś innym zupełnie, czymś głębszym, czymś więcej. I ty wiesz, co masz robić, ale tego nie robisz przez to, że pojawia się określona myśl, określone uczucie, które są ze sobą połączone. I musisz się wydostać po prostu z ego, wydostać się z identyfikowania, z identyfikacji z czymś innym, z czymś, czym ty nie jesteś. Bo jak masz myśl i ty myślisz, że ta myśl to ty, to wtedy ty identyfikujesz się, utożsamiasz się z czymś, czym nie jesteś. Bo ty nie jesteś myślą, ty jesteś całością, ty jesteś czymś innym, głębszym. Ok, mam nadzieję, że to jest pomocne. Zapraszam Cię do linku poniżej. Zapisz się na sesję, na których właśnie możemy nad Twoimi konkretnymi problemami pracować. Będę dawał Ci rozwiązania, będziemy wszystko sobie analizować na spokojnie. Więc zapraszam Cię do opisu i zapraszam Cię do kolejnego filmu. Do zobaczenia, do usłyszenia.